Dobra, lecimy z tym koksem. Teraz klasa dwa, no to już, to już jakieś hardkory będą, no. Już klasa dwa to już wyższy, wyższy przeciwnicy.
Tu nagle zaczną nasze bery zabierać.
Tak. A nie, co...
O, o chłop, chłop mi zabrał. O, dobra, elo.
Ej, favorite nie działa na rankedach.
Nie? Ja mam pierwszego Talonflame'a.
Nie. Ja zostawiłem Zeraorę jako ulubiony i nie mogę go wziąć.
No bo chłop zabrał.
Ale nie, nie mam go jako pierwszy po prostu.
Aha.
O, teraz na Ninetalesa sobie.
I'll go to the top path.
O, ale mamy za to Lucario.
Też się, też idę na górę, no.
O!
To jest Ultima Paddy.
Yy, chcę, chcę free wykierowanie tutaj, najbardziej O P głównym w grze.
Zobaczymy, czy wykieruje. Oni mają in, in, Incerera.
Ale mają Cinderace'a, tak trochę... Będzie bolało.
Zobaczymy, kto będzie mocniejszy. Znaczy, no teoretycznie Lucario jeden na jeden powinien wygrać, bo on tam tego shielda sobie wali.
A ten Cramorant to jest O P, tak w ogóle.
Czy ja wiem?
Też.
Ani razu mnie nie zabił.
Czy tak...
Znaczy on, on ma chyba taki ult, że jest unstoppable i ciągle zadaje jakiś masakryczny dips. I nie ma... Znaczy, może inaczej, jest O P na Snorlaxa, bo nie mogłem go zestunować ani zesleepować.
No to zobaczymy. Mamy, mamy full cecek, kurde, ten. Yy, znaczy no, my duo to jesteśmy full cecek na tym topie.
No, ja, ja współczuję waszym wrogom w sumie.
I ty tam się wbijasz, kurde, ty się wbijasz, kurde, z tyłka, ja stunuję, potem ty coś tam robisz, ja stunuję.
Mówisz, że się nie ruszył?
<laughs>
No.
Znaczy no, na, dopóki nie mam sleepa, no to w sumie tylko z tyłka się wbijam.
To właśnie.
Ale...
Ale, ale wiesz, Ninetales freezuje, więc wiesz.
Ale zawsze coś.
Więc jest combo, kurde, chaosu.
Ten freeze nie jest taki... W sensie jak jest na wrogu, to spoko, ale jak ciebie zefreezuje, to takie... No, no może coś cię trafić.
No tak. No już, już parę razy
W ogóle u mnie Dawid i Lucario się nie wczytują.
No, tak właśnie ja stoję i Lucario, i co jest?
doświadczyłem tego. Dawaj Dawid, dasz radę.
Węgla więcej wrzuć.
Ty, ale, ty, ale jak szybko gra teraz działa? Też tak macie?
Znaczy no, stojąc w tym.
Czekaj.
Że jak każdego teraz klikacie tak kurde turbo speed?
Ty! Yy, ale tylko jak się zmieniała karta, jak się pokazywał trener, to już nie.
Nie no, u mnie cały czas jest turbo speed, ty. Ładujemy się kurde trochę długo i nagle turbo speed.
Ej, czekaj, bo ja poszedłem...
W ogóle Vulpix awczy.
A wy gracie już?
No.
No.
Aha, no ja mam cały czas ekran ładowania.
Już poszedł na topa ze mną Lucario, więc...
No dobra, no to do mnie przyjdziesz na boto.
Tak.
Ja mam cały czas ekran ładowania.
No dobra, no.
No i co?
I tak nie, i, i tak nie gram ofensywnie, jak, nawet jak, jak mam towarzysza, to nie gram ofensywnie, bo jestem fletchlingiem głupim.
Ty no ale kurde, ale doładuje się, czy co ja mam włączyć grę i włączyć?
Reported.
Nie, poczekaj, zaraz się pewnie wrzuci.
Ja mówię, że turbo speed jest właśnie przy wybieraniu tych, tych kart. Żeby tam podejrzeć trenera.
A to Lucario też nie wrzuciło?
Nie, Lucario jest.
Nie, Lucario jest normalnie.
A. No bo u mnie ja i Lucario się nie, nie, nie doładowaliśmy.
No ale Lucario jest i gra normalnie. <laughs> O, nawet się baknął do bazy.
A, ależ nafidował też.
<laughs>
Może już nafidować ogólnie.
To niedobrze.
No nic się nie dzieje, kurde.
O kurwa, co jest? Co? Co? Jak on? Przecież... Nie no, ten... Ten Cramorant jest naprawdę z bullshit jakiś totalny. On mnie zone-shot... Miałem siedemdziesiąt pięć procent H P i zone-shotował mnie. Na czwartym levelu. Przecież to jest niemożliwe.
Impossible.
Nie wiem, ty, przysięgam, że nie wiem.
Nie no, nie przydam się chyba do tej gry. To płód.
Eee, to nie wiem. Nie wiem, co na to tobie poradzić.
No nie, mogę tylko latać po, po kartach po prostu trenerów i nic więcej.
Ty, ty, no to takie jest Yasuo enemy team i Yasuo w swoim teamie. Dosłownie.
<laughs>
Jakie kupsko. No kurde, najgorzej.
O, witamy w świecie żywych.
No kurde, co ja mam teraz robić?
Yy, nie wiem.
Mam trzeci poziom. Kurde, Audino po, po, pozabijam w dżungli.
Chłop mnie podbił jakimś tornadem.
Dobra, chociaż stuna mam.
Nie wchodzę tam na razie, czekaj. Teraz mógłbym. Cramorant zużył, okej.
No Cinderace przyszło.
Okay. No zabił mnie, nie! No i wrzucę.
Czekajcie, ile oni mają, ile oni mają ten na blisko?
Na blisko mają tylko Snorlaxa chyba.
O. Nie, bo tak myślałem, czy tą, czy Aurorę nie, nie wziąć. Dobra, niby ósmy level mam, no to. Aha, dobra, kryt za tysiąc trzysta, okej. Cinderace'a. Ale widzę, że ten Zeraora tutaj tam ora. <laughs> Niby mamy lead.
We're in the lead.
Idę do niego lecimy.
Jakim prawem?
Bo ja wróciłem.
Kurde, chyba to nie był dobry pomysł. Może.
Dobra, idę na dół. Mam ulta.
Chyba jednak nie.
Jestem, jestem.
No ja chcę tylko ten punkt na dole zniszczyć, nie?
Kurde, ten Gengar, co mnie zjadł. tysiąc pięćset.
Jaki Gengar, jaki Gengar? <laughs> Tylko ten Cramorant po prostu stoi w miejscu i strzela autosami, ja nie wiem.
No rzuca tymi, rzuca Pikachu.
No dwa punkty brakują na tym bocie, no Boże.
Jakby Lucario po nas.
Ty, ale jakby... Podwójne punkty będą.
No Cinderace coś trochę tak, no, wyjaśnia tego, tego, tego Lucario.
O kurde.
Kevin go uśpi.
Yy, nie, nie mogę, nie, nie mam cooldownu.
Jest Snorlax na górze. I nie tylko Snorlax.
No. Mm.
Laga mam, o kurwa, ale ty, wywaliło mi grę.
A umieram.
Nie, bo jakbyś go uśpił, to bym mógł wrzucić te punkty.
Wszystko spalił na mnie ten Snorlax.
Co? Jak on wrzucił to?
Wrzucił.
Ej no, Lucario, co? No. No nie de facto ten Lucario, no. Zostawił po prostu punkt.
Okej. A, on przeżył.
Co to za bullshit? What?
Dobra, wrzucać punkty trzeba.
Idą od góry. Od środka jakby.
<laughs> O, dobry sleep.
Aha.
<laughs>
No nie wiem, czy jakieś lagi mam większe, czy coś.
Lucario ma czterdzieści pięć. Yy, Zapdos.
Nagle mi się Snorlax, kurde, pokazał.
A, Cramorant leci wrzucić, no bo kto go powstrzyma? Nikt. O, powstrzymał, ty.
Nie, no Lucario w ogóle totalnie wywalony miał w punkt. Robił tam, kurde, minionki w dżungli.
O kurde.
Oranka, oranka jest robiona. I wrzu- wrzucamy punkty.
Idę, idę powoli.
Ja ich spróbuję powstrzymać.
Zeraora tam niby ma dużo punktów.
Dobra, trochę wrzuciłem.
Cramorant się... Okej, powstrzymałem. No tylko żeby ten Zeraora wrzucił, no bo...
Ja lecę na górę.
Mnie Gengar ścigał, no właśnie. Ale ja już...
No, ten Gengar... Ten Gengar to jest jakiś bullshit.
Nie, no kaput.
Ale ten Zeraora co ma pięćdziesiąt punktów nic nie wrzucił, no.
No.
Ale może, może jakimś cudem wygramy?
Essa.
O, dobra.
To jak łatwo, ty.
No, dla mnie, dla mnie szybki ten mecz był. <laughs>
<laughs> Nie ma nagrania, tylko sama wygrana.
No kurde.
<laughs> Łatwo.
Jakie kupsko.
Ej, i wrzuciłem sobie i się i tak nie, M V P nie dostałem. What? Patrz, wrzuciłem...
Bo, no bo kile miał dużo, zobacz, miał sześć kili więcej od ciebie.
Nie, Lucario nie dam.
No dobra, ale...
Tam temu Zeraorze.
Ale nawet... No nie wiem.
No od połowy meczu chyba wszedłem, nie? Jakieś pięć minut zostało do końca.
<laughs> Nawet mniej.
No ale wygranko, no. <laughs>
No.
No to, to ja nigdy Snorlaxem nie będę miał M V P w ogóle.
No nie wiem, no, to raczej.
Nie da się po
Bonus score.
Chyba, że miał, chyba, że miałbyś asyst, żeby wszystkich, wszystkich tych yy,
prostu.
W sensie asystować wszystkich i dużo punktów wrzucać.
zabójstwach by był. No.
Ale to i tak, kurde, no nie wiem, w sensie miałem taką przewagę punktów nad nim, a i tak jakby miał więcej,
No, dwunasty poziom.
No ale miał sześć kili więcej od ciebie, no.
nie?
Kile są ważniejsze w tym skorze niż punkty.
No najwyraźniej.
Dobra, no szybki ranket dla mnie. Ale ile jesteśmy? cztery dwa?
Teraz jest cztery dwa.
No.